Witam wszystkich. Na pewno zastanawiacie się, dzieci, co my tutaj robimy. A my mamy zamiar, słuchajcie, nagrodzić trzecioklasistów, którzy brali udział w zeszłym tygodniu w konkursie wiedzy o naszym patronie, czyli Mikołaju Koperniku. Zgłosiło się do tego konkursu dziesięcioro uczniów z klas trzeciej A i trzeciej B. No i teraz chciałybyśmy ich nagrodzić. Uczniowie mieli dwadzieścia pytań do odpowiedzi i mieli też rozwiązać rebus. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze sobie poradzili, ale jak to w konkursach, zawsze są lepsi i troszeczkę gorsi. Także najpierw yy, nagrodzimy dzieci, które otrzymały tylko dyplomy za udział. Ale muszę Wam powiedzieć, że nie wystarczyło się tylko zgłosić. One też umiały troszkę, tak? A nawet sporo. No ale niestety tamci byli lepsi, a może niestety. Proszę bardzo, prosimy tutaj Filipa Rafalaka. A nie ma, to pani Mirka odbierze. Yy, Zuzanna Rutkowska, też za udział, Zuzia. Zuzia, bardzo dobrze Ci poszło, ale nie na tyle, żeby jeszcze zdobyć główną nagrodę. Gratuluję Ci. I proszę zostań tutaj, bo będziemy zdjęcia robić, tak? Jakub Święcki. Też nie ma. O, rozchorowali się. To daj tylko Rafał. Idalia Ogińska. Proszę bardzo. No myślę, że brawa się należą dziewczynom, które są. Izabela Sagan. Izabela, prosimy również. No nie udało się zdobyć głównej nagrody, ale również była dobrze przygotowana, nawet bardzo dobrze.
Proszę, gratuluję Ci. A teraz, słuchajcie, mamy dwa wyróżnienia, tak idziemy do najlepszego. Yy, emocje rosną, myślę. Krzysztof Przybecki otrzymał wyróżnienie, naprawdę był świetnie przygotowany, ale tam mało punktów mu zabrakło. Gratulujemy. Brawo dla niego, brawo. Wyróżnienie otrzymała również Daria Stryjek. Ona miała prawie tyle samo punktów co Krzysiu. Gratulujemy. Gratuluję. Bardzo. O, dziękujemy za brawa. No i teraz już najciekawsze, bo trzy główne miejsca, a więc trzecie miejsce zdobyła Iga Kochanowska. Brawo dla niej, wielkie brawo, bo świetnie była przygotowana. Nie ma. A, to pani odbierze. Dobrze. I jeszcze dwa miejsca. A więc drugie miejsce zdobył Nikodem Sarnowski. Brawo, brawo. Też nie ma. A pierwsze miejsce zdobyła moja imienniczka. No przepięknie napisała, najlepiej Zuzanna Kędzierska. Gratulujemy. Gratuluję, Zuziu. Także gratulujemy wszystkim uczestnikom, dołączcie, poprosimy o zdjęcie, jakby pani Iza mogła wszystkim, a może na tym tle? Chodźcie tu szybko na to. Na... Dziewczynki, macie stać. Tak. Pokażcie te swoje dyplomy, tak do przodu, do kroniki. Aha.
Ja, ja również gratuluję, dziękujemy bardzo, tak? Wiedzy. Ale hej, gaduły! Jeszcze minutka tylko, tak? Ja również gratuluję wiedzy, którą y, posiadali, posiadają, tak? Wasze koleżanki, wasi koledzy. Ale kto tam rozmawia jeszcze? I życzę wszystkim wam, abyście jak już dorośniecie, byli tacy mądrzy jak nasz patron, jak Mikołaj Kopernik. Aby pośród was był jakiś lekarz, był jakiś prawnik, był jakiś matematyk, był astronom, który może odkryje nową planetę, tak?
I abyście naprawdę mogli być dumni z tego, że jesteście Polakami i że jesteście dumni, że chodziliście do takiej szkoły, która nosi piękne imię, powiedz, patrona Mikołaja Kopernika. To cóż, ja dziękuję bardzo, dziękuję klasy drugim za, za występ. Pierwszym, przepraszam, no za chwilę będą drugie, tak? I zapraszam do klasy.